Hej, cześć, hej, hej, hej. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was powtórkę z chińskiego czołgu lekkiego, siódmego tieru, poziomu po polsku, jakim jest WZ-131. Na mapie Przełęcz na 10 tierach. No jak to skaucik na 10 tier nas będzie losować bardzo często. Działko tutaj posiadam, działko 85 mm z penetracją 145, uszkodzeniem 180, a kumulacyjne, czyli te premium, to są 250 penetracje, wow, nie, i 180 uszkodzeń. Nie jest to jeszcze topowe działko 85 mm, tylko to trochę wcześniejsze. Tutaj plan jest taki, żeby podjechać sobie po tą górkę i spocić tam tutaj lodowiec po prawej stronie, ten zjazd ich dziadowski, ten tutaj, no i tego banana, jak coś tam sięgnę. No jak widzicie, wjazd na tą górkę jest całkiem przyjemny i prosty. Jak jesteście w miarę szybkim czołgiem, to nie ma problemu tu wjechać. <laughs> Zdarzyła się sytuacja, że tutaj kumple KW5 po prostu potrafili wjechać i stąd snajpić albo te 3-4, prawda? Także nie jest to jakaś wielka, wielka trudna przeszkoda. A tutaj AMX 1375 już się pojawił, więc już dostał mnie jedną pestkę. On już wycofuje się, o kuźwa, coś do mnie strzela. No to już dostał drugą pestkę na dzień dobry. Już ma pół HP mniej, że teraz nie będzie tak się szarżował do przodu bardzo. Czy można szarżować do tyłu? Boże, nie można. To po prostu szarżować. Dobra, i co my tam mamy? M103 i 7, E75. I E75 do mnie strzela. I tutaj jakiś rykoszet. Nie mam pojęcia, co to było, od kogo to było, ale zdjęcie czołgu lekkiego to nie jest nowość. Zdarzają się takie sytuacje, że się da. O, <clears throat> tam widzimy Indian Panzera na 70 HP, więc postanowiłem go sobie tutaj załadowawszy wcześniej pocisk premium, strzelić do niego i go wykończyć. Niestety bolączką czołgów chińskich jest to, że mają bardzo małą depresję działa. Co za tym idzie, każde lekkie wzniesienie kosztuje was to, że musicie zmienić pozycję, żeby oddać strzał, bo nie opuścicie tak działa. Tu widzimy dość duży młyn czołgów przeciwnika. No tu miałem przestrzał tego 121, ale nie chciałem w niego strzelać, bo bym prawdopodobnie strzelił w ten murek, który był przede mną, więc wolałem poczekać sobie, nie strzelać. 121, tego dziada mi brakowało do eksperta Chin. Na szczęście, Boże, spoiler, na szczęście udało mi się go zniszczyć. I mamy eksperta Chin, hurra, jest, sukces, nie? To jest jeszcze poluję na eksperta francuskiego. O, tutaj IS-7 dostał 160.
I dalej się tam cofa. On tutaj sobie podjedzie tej 121, to znaczy póki co do mnie celuje sobie. I jednak widzieliśmy, że się obraca. I będzie to zjeżdża. To 121. On sobie flankuje nasze czołgi, oddaje tam strzał. Za 522 w AMX 50 120. Tak to jest, jak się zostawia niektóre czołgi, żeby mogły flankować. Nasz lodowiec wydaje mi się, że sobie poradzi, bo zobaczcie, jaka tu jest masa, jaka tu jest... Gdzie to jest to mieszka? Jaka tu jest moc, kurde. Taki lemming train tam poszedł troszkę. Ja sobie T32. Dingłem się od niego. Tak, ta 121 tam dalej, jest T54 tam. Dalej przód i nasz most też oczywiście popchnął drogę. Tylko ten banan się troszkę ociąga, tak? Tutaj nasz banan został tam tylko dwa czołgi. Lorraine i z siódmy. Tu widzimy 121 tam i z trzeci. Kurde, nie, trafiłem, strzelił do mnie, podpalił mnie. Dobrze, że automatyczną gaśnicę mam, więc troszkę mi to uratowało dupę, bo tak to by mnie spalił. 121 strzelę Lorki. Lorka również, ale coś się dinga, coś się dinga. 121 oddaje strzał, niestety wykończę go, ale ma za swoje i został Wacław. 121 zniszczony przeze mnie, to jest mój drugi kill. I dzięki zniszczeniu Wacława, dzięki Ci Wacław, dzięki Tobie mam eksperta z Chin. Zbiłbym Ci piątkę, gdybym wiedział, kim jesteś. Także jak będziesz to oglądał, to masz ode mnie piąteczkę za to, że pozwoliłeś mi się zabić. Sytuacja jest dalej taka, że jest 7 do 8, póki co przegrywamy. Tutaj T54. Na szczęście mam w niego przestrzał, więc tutaj sobie elegancko ładnie do niego strzelę. Dostaję mu 188 punktów życiowych jeszcze. O, <laughs> i z go przy okazji wykończa. Ja już mam 1000 obrażeń na koncie. I widzicie, cały czas kręcę się po tej górze. Ja dostałem tylko tutaj jedną pestkę. Za 357 plus tam obrażeniem do ognia za 38. I to jest właśnie tak, tak się dzieje, jak się zignoruje czołg lekki gdzieś. No wiadomo, no, czołg lekki nie ma jakiegoś tam bardzo dobrego działa, no ale potrafi naprzykrzyć życie strzelając tu co raz, tu raz, tu się chowając. Zawsze wam tego hapa trochę uszczupli, co może powodować to, że szybciej padniecie od innych czołgów, ciężkich czołgów albo TD-ków, czy tam medów. No i widzimy jeszcze, chcę sobie strzelić tego T32. Mam załadowane zwykłe APki, więc to na T32 nie starczy. Niestety ja bym załadował P-Pancer. <laughs> Nie P-Pancer, to są kumulacyjne.
Tak, bo P-pancer to są te zwykłe przecież. Jakby załadował kumulacyjny, to prawdopodobnie by go przebił. No ale wiadomo, nie zawsze się ma to, co się chce. Tutaj już widzicie, załączyłem złote pociski tej penetracji miedź. O, w międzyczasie zrobiło się 13 do 9. I tutaj jeszcze raz spróbuję sobie strzelić tego T32. Niestety pocisk spadł przed nim i był problem. Tu już stwierdziłem, że został sam Leopard, więc Leopard jest bardzo mięciutki, więc to jest 160 penetracji. Czy to jest 160 penetracji? 145 penetracji. Spokojnie mi wystarczy na to, aby tego Leoparda troszkę tutaj przypaziować. Więc tutaj on się obraca, oddaje w niego drugi strzał. Półtora, prawie 1600 obrażeń na 7. tirze poziomie. Ja myślę, bitwa może nie jest jakaś tam strasznie arcyciekawa, bo widzicie, cały czas się kręciłem na tej górce. Może być to troszkę nudne, ale dla mnie bitwa była całkiem fajna i chciałem się z wami nią podzielić. Teraz pościg za Leopardem. Więc Leopard niestety dla mnie i niestety dla moich sojuszników jest to, że Leopard jest szybkim pojazdem i on na pewno gdzieś już jest hen daleko w świecie i na pewno nie mam szans, żeby go dogonić póki co. No i żebym go dogonił, to na pewno bym dostał w niego jedną pestkę i bym umarł. W każdym razie skapowaliśmy bazę, bitwa jest zwycięska i także, o, jest Leopard. Także mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.